Bezdomna kobieta pomaga dziecku, nie wiedząc, że to syn wielkiego milionera. Widząc tę scenę, mężczyzna podejmuje decyzję, która na zawsze odmieni jego życie. Zasubskrybuj nasz kanał, a zanim zaczniemy tę historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego seansu. Siedziała w ciszy, niemal zlana z surową powierzchnią betonu na placu zamkowym. Karolina Nowak była z tych, których ludzie mijają bez spojrzenia. Jakby stanowiła część miejskiego krajobrazu. Niewygodny dodatek do dnia pełnego spraw i pośpiechu. Jej dłonie były cienkie, poranione, a palce delikatnie drżały, gdy przekładała jedną z puszek z worka, sprawdzając jej wartość, nie monetarną, ale symboliczną. Każda puszka to kilka groszy, kilka sekund więcej egzystencji. Ludzie krzyczeli do siebie, turyści śmiali się, a gdzieś w oddali przejeżdżał tramwaj, lecz dla Karoliny wszystko to było niczym stłumiony zgrzyt, odległe echo świata, który dawno przestał być jej. Siedziała zgarbiona, jakby próbując ukryć się nie tylko przed wzrokiem przechodniów, ale i przed samą sobą. Wtedy to się stało. Złapała kątem oka drobny ruch. Chłopiec, nie starszy niż siedem lat, potknął się o wystający fragment chodnika i runął na kolana. Cichy jęk i ślad krwi na skórze natychmiast ściągnęły jej uwagę. Nie z litości, nie z nagłego impulsu współczucia. To był instynkt, głęboko zakorzeniony, stary, niemal zapomniany. Proszę, może pani mi pomóc? Jego głos był łamliwy, niepewny, jakby każde słowo musiało przepchnąć się przez barykadę lęku. Podniosła głowę. Patrzyła na niego przez moment, nie od razu rozpoznając własną decyzję. A jednak wstała, powoli, jakby ciało musiało upewnić się, że nadal może odpowiadać na wezwania serca. Jej kolana zaskrzypiały, a torba z puszkami zaszeleściła głucho. Już, już, wyszeptała i przysiadła przy chłopcu. Z torby wyciągnęła czysty kawałek materiału, jeden z nielicznych skarbów, jakie posiadała. Oczyściła ranę, choć drżała jej ręka. Nie ze strachu, z napięcia. Bliskość drugiego człowieka była dla niej czymś niepokojącym. Zbyt wiele razy to blisko oznaczało zraniona. Masz na imię? Spytała cicho. Kuba, odpowiedział. Karolina przytaknęła, nie przestając pracować. Wycierała jego krew z takim skupieniem, jakby próbowała zatrzeć również jego ból. Musisz uważać, Kuba. Te chodniki są jak labirynt. Każdy krok może być pułapką. Chłopiec kiwnął głową, a w jego oczach pojawił się błysk czegoś więcej niż dziecięcej wdzięczności. Czuł, że ta kobieta nie mówiła o chodniku. Właśnie wtedy zza tłumu wyłonił się mężczyzna. Jego obecność przecinała przestrzeń niczym ostrze. Michał Wiśniewski, wysoki, elegancki, z twarzą jak z kamienia.
Nie był typem, który pozwalał emocjom dojść do głosu, ale teraz jego oczy zdradzały coś, czego nie umiał ukryć. Konsternację. Zatrzymał się kilka kroków dalej i obserwował. Karolina poczuła jego wzrok, ale nie podniosła głowy. Znała ten rodzaj spojrzenia. Ludzie patrzyli na nią z litością albo podejrzliwością, zbyt rzadko z zainteresowaniem. Kuba wstał powoli, jeszcze chwiejny, i powiedział z cichym zawstydzeniem. Dziękuję bardzo. Karolina skinęła głową, odwracając twarz. Nic się nie stało. Uważaj na siebie, powiedziała z trudem powstrzymując się, by nie dodać czegoś więcej. Ale więcej oznaczało zaangażowanie, a zaangażowanie kosztowało. Wtedy Michał ruszył. Jego krok był opanowany, choć w sercu wciąż toczyła się walka. Nie był pewien, co go poruszyło. To, że ta kobieta była uprzednio bezimiennym cieniem na betonie, czy fakt, że okazała więcej serca niż niejedna nauczycielka w przedszkolu jego syna. Przepraszam, zaczął, a jego głos zdradził więcej niż chciał. Jak się pani nazywa? Spojrzała na niego, jakby próbując odczytać intencje z linii jego twarzy. Karolina, odpowiedziała po chwili ostrożnie. To imię, wypowiedziane po raz pierwszy od dawna, zabrzmiało jak coś zakazanego, jak coś, co kiedyś miało znaczenie. Michał przytaknął. Michał, a to Kuba, mój syn. Dodał, choć to było już oczywiste. Czy, czy mogę panią zaprosić gdzieś na coś ciepłego? Przez chwilę widział w jej oczach odruchowy bunt. Zmarszczyła brwi. Tyle razy już słyszała podobne propozycje, które kończyły się niesmakiem i zagrożeniem. Ale jego spojrzenie było inne. Nie było w nim litości. Było pytanie, może nawet szacunek. Nie mam nic wartościowego, mruknęła. I nie lubię długów. To nie dług, to zaproszenie. Milczała przez moment, mierząc go wzrokiem. I siebie też. Z wahaniem wstała, jakby każdy mięsień pytał, czy warto? Gdzie? Tuż obok. Hotel. Niedaleko. Foyer jest pusty o tej godzinie. Nikt nie będzie przeszkadzał. Wzięła torbę z puszkami, ściskając ją mocniej niż potrzeba. Jakby w niej trzymała swoją przeszłość. Ruszyła powoli krok za nim, ale każde jej stąpnięcie było ciężkie, pełne niepokoju. Wtedy to poczuła. Dziwne drżenie. Nie w ciele, ale gdzieś głęboko, pod żebrami między wspomnieniem a instynktem. Coś w niej krzyczało, że ten krok, z pozoru prosty, może być początkiem spirali, której nie da się już zatrzymać. I gdy zbliżali się do drzwi hotelowego foyer, jej oddech przyspieszył. Nie dlatego, że się bała, ale dlatego, że w powietrzu zawisło pytanie, które jeszcze nie miało odpowiedzi. Dlaczego, kiedy zrobiła ten pierwszy krok, poczuła coś jak ostrze niepokoju przecinające jej wnętrze?
Kiedy Karolina przekroczyła próg hotelu Bristol, przez moment odniosła wrażenie, że weszła do świata, który istniał tylko w opowieściach innych ludzi. Czuła się jak intruz. Jej stopy, obleczone w znoszone buty, dotykały marmuru, który wydawał się wręcz oburzać na ich obecność. Zapach drewna, drogich perfum i świeżej pościeli uderzył ją natychmiast. Wszystko wokół było zbyt ciche, zbyt czyste, zbyt miękkie. Każdy krok Michała odbijał się echem, prowadząc ją przez korytarz jak cień. Szła kilka kroków za nim, kurczowo trzymając swoją torbę, jakby bała się, że ktoś nagle zażąda od niej legitymacji. Czuła, jak z każdą chwilą jej serce bije szybciej. To nie dla mnie, powtarzała w myślach, ale nogi niosły ją dalej. Weszli do przytulnego saloniku, zupełnie odizolowanego od reszty hotelowego przepychu. Miękkie fotele, stolik zastawiony ciastkami i gorącym kakao. Z boku, jakby niedbale, leżały dziecięce książki, pewnie przygotowane z myślą o innych gościach. Michał skinął głową, wskazując miejsce. Proszę usiądź. Karolina przysiadła powoli, z wahaniem, jakby bała się, że tkanina fotela odrzuci ją za jej brud, za jej historię. Dłonie wciąż lekko drżały, choć ciepło kubka z kakao koiło je nieznacznie. Spojrzała na Michała. Siedział naprzeciw niej sztywno, jakby sam nie wiedział, czy to, co robi, jest słuszne. Chciałem tylko, żebyś miała moment wytchnienia, powiedział. Widziałem, jak patrzyłaś na Kubę. To było prawdziwe. Dzieci nie powinny cierpieć, odpowiedziała cicho, bez wahania. Nawet jeśli ich rodzice zawiedli. Słowa zawisły między nimi jak ciężka zasłona. Michał przez chwilę tylko patrzył, jak Kuba biega dookoła stolika, zafascynowany odblaskiem lamp na szklanej powierzchni. Dlaczego jesteś na ulicy? Zapytał w końcu bez osłonek, choć jego głos zadrżał na ostatnim słowie. Karolina spuściła wzrok. Przez chwilę nie odpowiedziała. Słyszała to pytanie wielokrotnie, zazwyczaj w tonie pełnym podejrzenia. Michał jednak pytał jak ktoś, kto nie wie, jak ocenić własne emocje. Straciłam dom, ale to nie było nagłe. To się zaczęło od małych rzeczy, westchnęła, patrząc w kubek. Miałam kiedyś faceta, Marcin. Obiecywał, że będzie inaczej, że znajdziemy razem spokój. Skończyło się pięściami i pustką, a potem już tylko milczenie ludzi i coraz zimniejsze ściany. Zamknęła oczy na sekundę. Widziała znowu drzwi, które trzaskały przed jej twarzą, spojrzenia przechodniów, które wbijały się głębiej niż jakiekolwiek słowa.
Wtedy człowiek uczy się nie ufać nikomu, nawet sobie. Michał pokiwał głową. W jego spojrzeniu pojawiło się coś nowego. Może nie zrozumienie, ale respekt. Moja siostra, Agnieszka, ona będzie chciała wiedzieć wszystko. Jego głos był cichy, niemal przepraszający. Ma wpływ i nie znosi niespodzianek. Karolina uniosła głowę. Czuła, że to nie jest zwykła uwaga. Wzmianka o siostrze brzmiała jak ostrzeżenie. A ty? Spytała nagle. Ty się jej boisz? Michał uśmiechnął się krzywo. Może bardziej niż siebie samego. Zanim zdążyli powiedzieć coś więcej, drzwi saloniku otworzyły się bez ostrzeżenia. Do pomieszczenia weszła kobieta, której obecność natychmiast zmieniła atmosferę. Wysoka, szczupła, z włosami spiętymi w nienaganny kok i spojrzeniem, które potrafiło przeniknąć człowieka do kości. Agnieszka Wiśniewska. Stanęła i nie ruszyła się ani o krok. Objęła Karolinę wzrokiem od stóp do głów. Nie była to ciekawość. To był sąd. Michał, co to za gość? Zapytała tonem, który mógłby zamrozić wodę. Michał wstał niemal instynktownie. To Karolina. Pomogła Kubie, gdy się zranił. Nie mogłem po prostu ją zostawić. Agnieszka nie drgnęła. Jej oczy zawęziły się lekko. A ty uważasz, że to powód, by sprowadzać ulicznych bohaterów do hotelu? Karolina poczuła, jak zaciska szczękę. Jej pierwszym odruchem było wstać i wyjść, ale zamiast tego spojrzała prosto w oczy Agnieszki. Nie przyszłam tu prosić o litość, ani o gościnę. Chciałam tylko chwilę ciszy. Agnieszka uniosła brwi. Ten głos, spokojny, bez skamlenia, zaskoczył ją bardziej niż jakakolwiek inna reakcja. Dziwne. Zwykle tacy jak ty kłamią, płaczą, manipulują. Ty siedzisz, jakbyś miała prawo tu być. Może mam, odpowiedziała Karolina, nawet nie mrugając. Cisza zgęstniała. Michał spojrzał raz na siostrę, raz na Karolinę. W jego oczach pojawiło się coś jak duma. Agnieszka zrobiła krok do przodu. Stanęła obok Michała, wciąż mierząc Karolinę spojrzeniem. Michał, będziesz za nią odpowiadał? Tak. Dobrze, odparła chłodno. W takim razie sprawdzę, za kogo bierzesz odpowiedzialność. Odwróciła się i wyszła bez słowa więcej. Jej obcasy odbiły się echem na korytarzu. Karolina siedziała wciąż nieruchomo, ale jej oddech był ciężki. Co ona zrobi? Zapytała. Michał przełknął ślinę. Jeśli coś znajdzie, to nie zapomni. Ona potrafi znaleźć rzeczy, o których nawet ty już nie pamiętasz.
Karolina nie odpowiedziała. Przez jej umysł przemknął obraz. Zdjęcie, które kiedyś spaliła, list, który porwała na strzępy i jedno nazwisko, które nigdy nie powinno wrócić. Na zakończenie rozdziału pytanie tajemnica, co tak naprawdę Agnieszka znalazła w przeszłości Karoliny, gdy zaczęła drążyć temat jej tożsamości i komu o tym zamierzała powiedzieć. Szmer starych stron i odległe tykanie zegara ściennego były jedynym dźwiękiem w zatopionej w półmroku bibliotece hotelu Bristol. Karolina stała nieruchomo za ciężką kotarą, która odgradzała ją od wnętrza pomieszczenia jak teatralna zasłona między życiem a przedstawieniem. W dłoniach trzymała mały, czarny dyktafon. Jego kształt wbijał się w palce, jakby przypominał: to twoja jedyna szansa. Obok niej była Natalia, cicha, niewysoka kobieta, z którą Karolina poznała się przed laty w jednym z warszawskich przytułków. Choć los rzucił je na różne drogi, przyjaźń przetrwała. To Natalia jako pierwsza uwierzyła, że prawda o Agnieszce i Marcinie istnieje, tylko trzeba ją udowodnić. Dasz radę, szepnęła niemal nie poruszając ust. Pamiętaj, po co tu jesteś. Karolina skinęła głową, ale nie odpowiedziała. Gardło miała ściśnięte. Oddech uwięziony w piersi. Serce biło nieregularnie, jakby każdy jego skurcz był osobnym sprzeciwem wobec strachu. W ciemności, tuż obok półki z oprawionymi w skórę tomami, usłyszały kroki. Powolne, pewne, rozpoznawalne. Głosy. Znajome, zimne, wyrachowane. Marcin, Agnieszka. Weszli bez pośpiechu, usiedli przy ciężkim stole. Migające światło starej lampy rzucało na ściany cienie, powykręcane jak intencje, z którymi tu przyszli. Karolina wyciągnęła rękę i przycisnęła przycisk R E C. Te zdjęcia są przekonujące, powiedział Marcin. Jego głos był spokojny, niemal znudzony. Gdy Michał je zobaczy, nie będzie zadawał pytań. Dla niego wystarczy, że wyglądają prawdziwie. On zawsze był naiwny, odpowiedziała Agnieszka, opierając łokcie o stół. Wystarczy mu zasugerować, że Karolina go wykorzystuje. Ludzie, którzy mają czyste serce, są najłatwiejsi do zmanipulowania. Karolina poczuła, jak zaciska pięści. Wiedziała, że Agnieszka jej nie lubiła, ale słysząc te słowa, poczuła coś więcej niż gniew. Poczuła żar, który palił w niej potrzebę odzyskania siebie. A co z jej przeszłością? Zapytał Marcin. Jeśli ją nagłośnimy, zrobi się z tego chaos. Media, policja, może nawet opieka społeczna. Czy naprawdę chcesz aż tak brudzić sobie ręce? Agnieszka uniosła głowę. Jej ton był chłodny i nieprzejednany.
Jeśli to pozwoli mi chronić brata, zrobię wszystko, co konieczne. Nie chodzi tylko o nią. Chodzi o to, co reprezentuje. Brud, niestałość, zagrożenie. W tej chwili Karolina poczuła, że mięśnie nóg odmawiają jej posłuszeństwa. Wspomnienia wróciły jak błyskawica. Jej życie z Marcinem, jego kłamstwa, fałszywe troski. Moment, w którym zrozumiała, że była tylko narzędziem do osiągania jego celów. I teraz znowu razem, w tej samej grze, tylko tym razem ona znała zasady. Zadrżała, przesunęła się lekko w prawo i wtedy zahaczyła stopą o stojące tuż za kotarą krzesło. Z cichym stukiem przewróciło się na bok. Co to było? Marcin uniósł głowę. W jego oczach pojawiło się napięcie. Karolina gwałtownie cofnęła się o krok, serce dudniło jej w skroniach. Natalia natychmiast położyła dłoń na jej ramieniu. Nie ruszaj się, wyszeptała. Ale było za późno. Agnieszka zamarła, wsłuchując się w ciszę. Ktoś tam jest. Jej głos brzmiał jak zaciśnięte ostrze. Sprawdź to. Marcin podniósł się i ruszył w stronę kotary. Jego kroki były ostrożne, wyważone. Karolina wiedziała, że jeśli zostanie znaleziona, nagranie przepadnie. Wszystko, co miały, wszystko, co planowały, to był ich moment albo klęska. Zacisnęła zęby i wstrzymując oddech, zaczęła się wycofywać. Cicho, krok po kroku. W lewej dłoni wciąż ściskała dyktafon, którego czerwone światełko wciąż pulsowało jak znak nadziei. Przemknęła za regał, potem w dół wąskim przejściem, które prowadziło do tylnego korytarza. Gdy dotarła do schodów technicznych, kolana ugięły się pod nią. Upadła na zimny beton, ale w dłoni wciąż trzymała dowód. Natalia dobiegła chwilę później i klęknęła przy niej. Masz to? Karolina skinęła głową, wskazała ekranik. Czerwony punkt wciąż migał. Mamy ich, wyszeptała. I wtedy pierwszy raz od wielu miesięcy, a może lat, poczuła, że znowu coś znaczy, że nie jest już tylko cieniem. Jej dłonie drżały, ale nie ze strachu, z adrenaliny, z tego, że właśnie teraz mogła uderzyć, ale wiedziała też, że to dopiero początek. To nie koniec, powiedziała cicho. Teraz muszę przekonać Michała. Natalia spojrzała na nią uważnie. Myślisz, że ci uwierzy? Karolina nie odpowiedziała od razu. Wstała powoli, chowając dyktafon do kieszeni. Musi. Na zakończenie rozdziału pytanie tajemnica. Czy Michał zdąży usłyszeć prawdę, zanim Agnieszka i Marcin zdołają uprzedzić cios i zniszczyć dowód?
Z przystani Nadziei panowała cisza niemal ceremonialna. Karolina siedziała przy prostym drewnianym stole, który znał tysiące rozmów, wyznań, upadków i prób powrotu. Dłoń miała zaciśniętą na dyktafonie tak mocno, że knykcie pobielały. Obok niej Natalia, milcząca, czujna, wierna. Z drugiej strony Elżbieta Kowalczyk, kobieta, która dla wielu była ostatnim głosem rozsądku, kiedy świat milczał. Karolina czuła w sobie napięcie, którego nie mogła już znieść. Czekała. I nagle drzwi się otworzyły. Do środka wszedł Michał Wiśniewski. Ubrany starannie, zapięty pod szyję, każdy jego ruch zdradzał człowieka, który przez całe życie trzymał emocje na smyczy. Ale jego twarz teraz była inna. W spojrzeniu było coś pękniętego, może nawet bezbronnego. Karolino, powiedział cicho, podchodząc do stołu, chcę usłyszeć twoją wersję. Całą. Jej palec przesunął się po powierzchni dyktafonu. Klik, cichy trzask. I z głośnika popłynęły głosy. Agnieszka. Michał uwierzy we wszystko, jeśli dostarczymy mu dowody. Zdjęcia wystarczą. Wystarczy, że pomyśli, że ona gra. On zawsze miał słabość do zagubionych kobiet. Marcin. Zrobimy to szybko. Obrazek, komentarz, sugestia. On nie będzie drążył. Karolina obserwowała twarz Michała. Na początku słuchał z napięciem, potem pojawiło się niedowierzanie, złość, wreszcie wstyd. Gdy nagranie ucichło, nie odezwał się od razu. Tylko spuścił głowę. Milczenie ciążyło bardziej niż jakiekolwiek słowo. Przepraszam, powiedział nagle, niemal szeptem. Uwierzyłem im. Nie walczyłem o ciebie. Uwierzyłem, bo tak było łatwiej. Karolina przez chwilę nie odpowiadała. Przełknęła ślinę i spojrzała mu prosto w oczy. Nie było w niej gniewu, tylko siła. Dziękuję, że przyszedłeś, że chciałeś usłyszeć prawdę. Michał usiadł naprzeciwko niej, oparł łokcie na stole i pochylił głowę. Chcę to naprawić. Chcę, żebyś wróciła. Może nie od razu, może nie do mnie, no ale do siebie, do życia, które ci odebrano. Karolina czuła, jak coś w niej się otwiera. Przez tyle lat była tylko cieniem, obiektem czyjegoś współczucia lub pogardy. Teraz była kimś, kto się podniósł. Zaczniemy od zera, powiedziała, ale tym razem to ja wybiorę drogę. W tej chwili zadzwonił telefon. Elżbieta odebrała, słuchając uważnie, a potem zwróciła się do Karoliny z ostrożną powagą. To ze szpitala świętego Elżbiety, Bożena Nowicka. Mówi, że odnaleźli twoją matkę. Karolina zamarła. Co?
Nazywała się inaczej, była przyjęta trzy dni temu, ale dane się zgadzają. Imię, data urodzenia, to Maria Nowak. Wszystko zatrzymało się. Ściany, ludzie, meble, jakby rzeczywistość zbladła, ustępując miejsca jednemu wspomnieniu. Ręce matki, zapach mydła, śmiech z czasów, kiedy jeszcze wierzyła w ciepło. Muszę tam być, powiedziała. Teraz. Michał wstał natychmiast. Pojedziemy razem. Szpital Świętej Elżbiety był miejscem, którego Karolina się bała i do którego dążyła jednocześnie. Michał szedł obok niej. Jego dłoń lekko dotykała jej pleców, nie jako znak posiadania, ale obecności. W recepcji pielęgniarka wskazała im salę. Cicha, biała, z oknem uchylonym na świat. Na łóżku leżała starsza kobieta. Cicha, wyniszczona, ale oczy miała te same. Zielone, rozpoznawalne natychmiast. Mamo? Wyszeptała Karolina. Kobieta uniosła głowę powoli, jakby światło ją raziło. Karolinko. To jedno słowo rozdarło ciszę jak nożem. Karolina podeszła, klęknęła przy łóżku. Chwyciła rękę matki i poczuła, że właśnie teraz, właśnie tu, czas się domknął. Kilka miesięcy później Karolina stała przed wejściem do małej kawiarni, którą otworzyła razem z Natalią. Michał przyjeżdżał co sobotę z Kubą, który biegał między stolikami, śmiejąc się jak dawniej. Nie było luksusu, ale była prawda. Karolina wróciła do siebie, do kobiety, która przetrwała, która nie tylko została wysłuchana, ale też uwierzyła, że jej głos się liczy. W jej oczach już nie było strachu, była siła, było przebaczenie, było przeznaczenie. I tym razem to ona pisała swoją historię.